Zostałem oskarżony o bycie klonem kamerzysty przez CastKubę 2006. Jest to dla mnie... Nie mogę opisać, co czuję w tym momencie, ponieważ jest to dla mnie szokujące, iż ktokolwiek mógłby myśleć, iż jestem klonem kamerzysty. Ja nigdy nie mógłbym być klonem kamerzysty. Może powinniśmy oglądać filmik CastKuby, żeby przeanalizować to, co powiedział.
W tym odcinku, jakże mrocznym, czy został wysłany przez szatana, w sensie sklonowany, przepraszam.
Ja już ten filmik oglądałem, więc...
I teraz mam wreszcie na to twardy dowód, w sensie kim on naprawdę jest. Ale to jest takie zdziwienie dla mnie, bo ufałem tej osobie, a ta osoba tak jakby, można powiedzieć, zdradziła, może tak to powiem.
No... Dobrze, że mi ufałeś. A ja nie jestem klonem.
Jestem ciekawy, jak się wyjaśni w komentarzach ta osoba, albo na spotkaniu, o ile będzie.
To ktoś chce, żebyś tak myślał, CastKubo.
Aczkolwiek, jak wiemy, ja wiem, klonem kamerzysty tak naprawdę jest... Bym nie powiedział, że to jest Rudy Kot, gdyby nie to, że mam twarde dowody na to. Jestem ciekawy, jak on się z tego wytłumaczy w ogóle.
No zobaczymy.
To jest klon kamerzysty, a to jest Rudy Kot.
Pokaż.
Jak widzicie, są praktycznie że bliźniakami.
<laughs> No ja nawet wyglądam jak tutaj. W tym momencie.
To nie może być zbieg okoliczności.
A więc tak, za chwilę odpowiem.
Widzicie, tu ta sama fryzura i ta sama twarz.
Ta sama twarz, włosy.
Tam on, klon kamerzysty zasłonił się ręcznikiem, a tutaj Rudy użył maski i wiem, że to jesteś ty, Rudy.
Zgadza się, jest podobny do mnie. Bo użył mojego zdjęcia.
Wiem, że ty jesteś klonem kamerzysty i prosiłbym cię, żebyś już nie kłamał, bo już my to wszystko wiemy.
Nie mówiłem o tym, ale...
Specjalnie nie chciałem zdjąć na spotkaniu maski, ani miałeś na czole nawet.
Klon kamerzysty w ogóle, ja go znam z życia i on ma moje zdjęcia też.
Miałeś nawet na czole, miałeś maskę, żebym nie widział brwi i czoła i nawet roztargałeś sobie włosy,
No iż
żebym nie pomyślał, że to ty.
użył jednego z moich zdjęć jako, że to jest jego twarz.
Miałeś naprawdę genialny plan. A jeśli nie jest klonem kamerzysty, nie ty jesteś klonem kamerzysty, patrzcie, tu macie jego twarz.
Oczywiście jest to kłamstwo, bo to nie jest moja twarz, a nie jego.
Jeżeli nie ty jesteś klonem kamerzysty, to to musi być jakiś super twój bliźniak, bo naprawdę nie ma takich ten, w sensie wiadomo, że na świecie zawsze jest nasz sobowtór, w sensie w innym kraju i tak dalej, bo tak czytałem i w ogóle oglądałem.
O właśnie. O, CastKuba.
Ale wiadomo, że ja wierzę, że tak naprawdę klonem kamerzysty jesteś ty, Rudy Kocie.
Ciekawe. Ale ja nie jestem klonem. Klon kamerzysty ma moje zdjęcia. Nie mówiłem o tym, bo nie chciałem gęby pokazywać.
Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia.
Ale się zdecydowałem jednak.
Już koniec filmiku? Muszę zobaczyć. Chwila. O, tak, koniec filmiku. A więc tak. Przekopałem się przez nasze gadanie na O, Kastkuba mi tu leci.
Jeżeli oglądaliście cały ten odcinek, to na pewno wiecie, co.
Cicho. Przekopałem się przez nasze discordowe serwery na temat klona kamerzysty i znalazłem to. Musicie to zobaczyć. Chwilunia. O! O to mi chodzi. Tutaj klon kamerzysty napisał, że to jest jego twarz. 27 kwiecień 2021. Klon kamerzysty jest cwaniakiem. Użył mojej twarzy, bo wiedział, że nic o niej nie powiem, bo się będę wstydził. Cwaniak z niego. Ale się zdecydowałem kilka miesięcy po. Wiem, że to może być szokujące dla wielu osób, że to jednak nie jestem klonem kamerzysty, ale na to wygląda. Mam swoje podejrzenia też swoje, kto może nim być, ale nie mam solidnych dowodów. To nie Łukasz Wawrzyniak. No to nie jest on. No bo właśnie tutaj mówiłem, że to nie jest on, bo to właśnie ja jestem. I ja tutaj coś zacząłem gadać, że to niby on jest, bo się wstydziłem swojej gęby pokazywać. Nie mam żadnego pojęcia, jak klon kamerzysty miał dostęp do moich zdjęć. Tylko tyle chyba mam do powiedzenia. Klon kamerzysty jest złym człowiekiem. Mam nadzieję, że nigdy go nie spotkacie w swoim życiu. Klon kamerzysty jest największym... Nie wiem, kim on może być. Jest największym złoczyńcą, jakiego spotkałem w moim świecie. Jest mi smutno. Myślę, że to na tyle. Żegnajcie. Nie jestem klonem kamerzysty. Może tak myślicie, ale Że to ta twarz na zdjęciu, co klon wysłał, to myślicie, że to ja. No bo to jestem ja właśnie, ale klon ma moje zdjęcia i wysłał, że to niby jest jego twarz. To nie jest jego twarz. On jest najlepszym oszustem, jakiego widziałem na tym świecie. On tak manipuluje wszystkim, jak pionkami na szachownicy. Nienawidzę go. Dobrze, to już chyba koniec. Do widzenia.